We Fronterze informacje o użytkowniku gromadzone są w karcie kontaktu. Chcąc w nią wejść, wystarczy zwykle kliknąć na imieniu i nazwisku użytkownika, wyświetlanym na stronie startowej, a często również obok narzędzia wyboru sal. W części instalacji przed wejściem w kartę kontaktu musimy wpierw wejść w stronę domową, z której link Szczegóły kontaktu doprowadzi w pożądane miejsce. Po wejściu we własną kartę kontaktu możemy edytować większość pól opisu. Decyzję o tym, które pola możemy zmieniać i które pola widzą inne osoby, podejmuje administrator. Użytkownik może na przykład zmieniać wszystkie opisujące go dane, a inni widzieć tylko imię i nazwisko, zdjęcie i zawartość pola więcej. Chcąc wgrać swoje zdjęcie, należy kliknąć link Zmień zdjęcie i wskazać wcześniej przygotowany plik graficzny o podanym rozmiarze. Po naciśnięciu przycisku Zapisz zdjęcie pojawi się w karcie kontaktu. Za pomocą karty kontaktu można również zazwyczaj zmieniać skórkę, wygląd interfejsu platformy. Służy do tego lista rozwijana Arkusz styli w ramce Ustawienia osobiste. Wybierając dowolną z możliwości udostępnionych przez administratora, możemy po zapisaniu zmienić wygląd interfejsu programu. W karcie kontaktów jest też dostępna ramka Informacje o logowaniu, w której użytkownik może zazwyczaj zmienić hasło dostępu do platformy. Chcąc to uczynić, należy podać obecne hasło i dwukrotnie nowe. Wszystkie zmiany na karcie kontaktu zostają zastosowane po wciśnięciu przycisku Zapisz.